To, co mnie bardzo cieszy, to, że to jest piąte forum, zdecydowanie więcej w porównaniu do poprzednich lat tematów dotyczących pacjentów. Czyli w końcu dostrzegamy, widzimy to, że jednak to zdrowie, to pacjent jest w środku i coraz więcej mówimy o tym, jak tego pacjenta edukować, jak się komunikować. Też śmiałe tezy dzisiaj padały odnośnie tego, że myśląc o komunikacji omnichannelowej do lekarza, to pacjent jest jednym z kanałów w tym całym omnichannelu i w jaki sposób to wykorzystać, jak zaplanować tą komunikację do pacjentów, która będzie też motywowała lekarza do szukania rozwiązań, do kontaktu z przedstawicielami handlowymi, żeby móc odpowiedzieć na pytania, wątpliwości i ciekawość pacjenta, który będąc wyedukowany też przy wsparciu firm farmaceutycznych, będzie trochę tak też triggerował po prostu tego lekarza. W dobie attention economy, tego jak jesteśmy atakowani z każdej strony przez różne komunikaty, musimy mieć coś, co nas wyróżnia. I fajnie jest mieć kilka wyróżników, tak? Ale to, co może nas wyróżnić, to zdecydowanie komunikacja, która jest zintegrowana, czyli mamy przemyślaną taką strategiczną komunikację, która w odpowiednio dobranych formatach jest do lekarzy, do farmaceutów i do pacjentów. Czyli te wszystkie działania, one się widzą, nie są osobne kampanie do lekarzy, osobne do pacjentów na inne tematy, które mówią o czym innym, tylko są zintegrowane. I to daje taką przewagę, te uzupełnienie tych komunikacji daje zdecydowaną przewagę rynkową. Korzystam czasem, nie zabierze pracy ludziom, pomoże, ponieważ dzięki tak naprawdę uczeniu maszynowemu, bo to jest to, co mamy teraz głównie, to nie jest jeszcze inteligencja w prawdziwym sensie tego słowa. I to, jak w medycynie wykorzystywana jest sztuczna inteligencja, to jest zastępowanie człowieka w tych powtarzalnych czynnościach i tych czynnościach, w których komputer będzie bardziej uważny niż człowiek. Czyli na przykład lekarzy bardzo wspiera sztuczna inteligencja, jeśli chodzi o analizę na przykład obrazów z badań obrazowych, bo człowiek jest zmęczony i po 5 godzinach, 10 pracy może nie wychwycić jakiejś zmiany, komputer się tak nam nie zmęczy, więc wykorzystujmy tą sztuczną inteligencję i rozwój technologii tu, gdzie przynosi realną wartość dla całego społeczeństwa.